Tak więc siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Counter Strike'a. Dzisiaj jesteśmy z... Przedstaw się.
Jestem
Ja, to jest Andrzej, na nazwisko ma jak nasz piękny prezydent, tak naprawdę to nie. Jest to Maciek, ma on 12 lat, jest to mój młodszy widz, tak serio to jest starszy.
młodszy.
Nie kłóć się ze mną, ja wiem lepiej. No i co, gramy na tych mapkach, czekamy, aż to nam się zrobi i w sumie już pokażę wam po rozgrzewce wszystko. Tak więc mecz się zaczyna i wszystko się gibie.
No.
Idziemy sobie, ja myślę, że o nie, kupiłem Digla. Kupiłem Digla.
Nie, ja nic.
Masz defa, dobra.
Jadę.
Dobra, jesteśmy uratowani. Ja z Digla nie jestem aż taki dobry. <clears throat> Znaczy, wiesz, no ja nie jestem dobry. Tak jakby to są dwie różne, niepokrywające się totalnie rzeczy. Jo! Jak się przestraszyłem typa!
Zrobiłeś.
Idzie po lewo.
No to ciekawe. Jestem na o.
Dobra, ace. Juhu.
No nieźle. Nieźle.
Ojejku, ale jak się przestraszyłem, jak na dachu mi chłop tak wylazł nagle. Ja tak sobie myślę, co jest?
No.
Dobra, ja idę na dach, bo biorę SSG.
Dobra.
Więc
Ja pójdę na prawo tutaj.
dobra. To ja będę patrzył okna.
O, jest, jest. Dobra, nie żyję na prawo.
Dach mi się wydaje, że będzie czysty. O, no i nice.
Dobra. Na prawo byli obaj.
Ała! Spadłem z dachu.
O, Diglam. O nie, nie zdążyłem Digla wziąć.
Chcesz digla?
Nie, dzięki. I tak będę
Dobra. No to co? Początek meczu się zapowiada fajnie.
zapowiada się.
Wygrywamy 2-0. Serio już 2-0? Wygrywamy?
Znowu na prawo.
Ej!
Tylko mam...
Plecy ci chłop zrobił!
No właśnie.
Chłop jest głupi.
O kurczę. A zaraz mam...
Chłop myślał chyba, że ja go nie widziałem i chciał podejść z drugiej strony, no ale wyszedłem tutaj ja na głupola, bo się nie umiałem przed nim obronić. Chodzę na tą samą obronę i coś. Nie umiem przed gościem obronić, co mnie chce z SMG zabić.
O, znowu na prawo.
Znowu?
Nie wierzę. Minus 6.
No ile on dostał? No minus 73, no jak to?
Negatiwem.
Dobra, trzeba kupić...
Negatiwem to jest.
Co? Trzeba kupić, Maciek, wiesz co trzeba kupić? Jaka jest najlepsza broń na takich draniów?
No.
Deagle, Smoke i Def.
Ja sobie wezmę M-kę bez tłumika.
To sobie weź MK bez tłumika.
Wiem, że robię źle, ale...
Nie, no coś ty.
Dobra, ja jestem przygotowany na ciebie.
Dobra.
O, są na prawo.
W ogóle też tak sobie postanowiłem, że będzie mało cięć na tym kanale, no nie? Czy ja przeskoczę na drugą stronę, właśnie. Widziałem go.
Ten mnie zabił. Bo ten z prawej mnie zajął Negevem.
Nie!
On ma
Kurczę, no nie zauważyłem go. A on już zaczął do mnie nawalać.
Właśnie mnie zajął.
Wiesz co, Maciek? Na debili trzeba odpowiadać debilnymi broniami. Kupuj Negewa.
Taka prawda. Ja jeszcze sobie kupię dwa flesze, bo mnie stać. Robię flesze i hopie ich tam raszuję. Czekaj. Odwróć się. No! I teraz nagle AWP wzięli, no. Weź się, Maciek, schowaj, schowaj się, schowaj się. <laughs> Sneaky Maciek. Sneaky Richard. Dobrze, dasz radę. Wierzę w ciebie. Nie jesteś głupi. To tylko mit.
O no.
Dobrze! Gratulacje. On ma AWP, więc ja bym raczej jakiegoś bunny hopa bym tutaj spróbował. Znaczy, ty może nie umiesz bunny hopa, ale ja z tego słynę, że dobrze umiem bunny hopa.
Trzeba to rzucić. Nie mam smoka. Po co ja wtedy rzuciłem smoka?
Jest tutaj, jest po lewej, jest po lewej. Maciek, nie wierzę.
Nie wiem, czy
Doskonale. I weź mi AWP od razu, jak tam pójdziesz. Bo na spokojnie zdążysz. I jeszcze szybko weź mi AWP, please. Obyś zdążył, obyś zdążył, obyś zdążył. Dobra, jest, mamy AWP. Znaczy ja mam AWP. Coś chcesz? Chcesz coś?
Nie, masz. Ja mam już.
Dobra, dzięki. Ja kupuję Zeusa i hopie idę, hopie dach ich rozwalać.
Ja wezmę.
Czyli ich taktyka jest lecenie na prawo, mi się wydaje.
No, tak.
Kurde, jest tam, są tam. Znowu, nie, zaraz zginę.
Nie wiem, czy tam dostali granatem.
Chyba właśnie dostali.
Jest na lewo. O ja cię. O, minus 92. Więc z pistolca byś dał radę. Na lewo był.
Ten drugi też? O, widziałem go.
No to...
Co?
O, nie, on miał 8 HP.
Ej! Ej, ale...
Ej, ale one shot dostał.
No właśnie, przecież ja dostałem takie podejrzane. Widzowie ocenią, czy to był aimbot, czy nie. Dobra, kupujemy to co wcześniej.
Ciekawe.
Jakby ci tak, Maciek, rozwalić teraz łeb? Nie no, nie będę tak trollował. Już tak trollowałem poza odcinkiem z Mareczkiem. Nie skończyło się to dla mnie dobrze.
O, dwóch idą. Dwóch.
Dwóch znowu. O nie! Nie wyszedł mi bunny hop, bo mi tutaj leży mój telefon. I tak myślę, gdzie oni mogą być. O, tam chyba go widziałem. Nie. Tylko twój def tam leży.
Def chyba. O, o, ale.
No! Ej, ale to nie tamten mnie zabił, tylko jakiś jeszcze inny. <clears throat>
No. Albania.
Nie rozumiem tych ludzi.
Dobra, zmiana teamu.
Ej, no tak się ten, ej, tak się dobrze ten początek zapowiadał i się wszystko zesrało. Za przeproszeniem.
No.
To wszystko przez to, że kupiłem Digla w pierwszej rundzie.
You want bomb.
Ja chcę bombę, daj mi bombę. I lecimy prawą stroną, oni lewą, to my prawą.
Dobra. Pożałują nas. Uuu.
Uuu! Widziałem go.
Bani.
Jest, po lewej, po głowie.
A ja idę na górę.
Dobra, zginął. I drugi jest dachem. Drugi jest dach.
A który? Prawy czy lewy?
Prawy mi się, lewy, prawy mi się wydaje.
Przynajmniej tam był, jest, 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 jest. No nie, no, minus 24. Jest na dachu, jest na dachu. Dasz radę, dasz radę.
O, jak to?
Ej, ale czy on ma 100%? Czekaj. Coś sobie sprawdzę.
Ale...
Ej, on ma strasznie wysoki, zobaczymy jeszcze, na jakie ranki gramy, ale on ma strasznie wysoki procent strzelania w głowę, ma 71%.
Ja się z Digla, znaczy z Glocka nie umiem grać.
Ja też, ja w ogóle ja nie lubię Glocka, zacznijmy od tego.
Dobra, ja
O, ten Suzy idzie.
Dobra, ja się tutaj kampię. Z shotguna XA, XM.
No jak?
Zostaw mnie.
Minus 87 chłop ma.
O nie.
Co oni w ogóle za to jest? Jakim oni, co oni robią jakieś challenge, grają tylko ciężkimi broniami?
Ten z XM-em pojechał.
Jak on ci pojechał z XM-em, tak?
Nie, nie, ten, tamten z XM-em, a tamten z
To teraz patrz. Dobra, czekaj. To teraz patrz, chłopie, bo odpaliłem właśnie haksy. I to są takie haksy, które są legalne, chyba. Przynajmniej ja za nich waka nie dostałem i to jest taki aimbot, że bije i rozwala ich podwójnie.
O, jest na plec. O, dobra.
O. <laughs> Tak serio ten...
Ej, wiesz, co ja dostałem XM-em na...
Ej, ja, wiesz, ej, to akurat na farcie było. Przyznam.
Szybko.
<laughs> O nie.
Bomba.
O, mam pakę. Haha, śmieszne.
Śmieszne.
Ciebie tak nie będę denerwował, niszcząc ci łeb co rundę, bo z Mareczkiem to tak sobie robiłem. Idą prawą, idą prawą.
O, jest na BS-ie. Na BS-ie.
Prawa ktoś jest chyba.
Kurczę. Minus 74.
No, kurde.
O, jestem.
To oni oszukują, chłopie, mi się wydaje.
Ale head. Ale head dostałem.
No i wiesz co, Maciek, chyba, wiesz co, Maciek, mi się wydaje, że chyba jeszcze jeden sobie mecz zagramy, wiesz?
No kurwa, nie.
Bo tak strasznie krótko ten odcinek by wyszedł.
A możemy zagrać. No, możemy.
No, zagramy sobie jeszcze jednego skrzydła tego. Tak. Nejda! Jak im dostali i ich obiliśmy, to się będę cieszył. Ej, właśnie, jest przy tamtym oknie, ja będę przy drugim stał. Po prawej jest.
O, nie. O, widzę go. O, ale dostałem głowę.
Jeden ci pójdzie tutaj. Na 15 cię zajdzie. Od drugiej strony, w sensie z pleców.
Don't worry me. I'm sorry.
Dobra, dawaj gramy sobie następnego.
Jeszcze jedno.
Mhm. Ja już cię od razu zapraszam. No przykro mi, pierwszy mecz przegrany.
Co nie?
Drugi mam nadzieję, że wygramy, tak, Maciek? Wygramy drugi?
Nie obiecuję. Może tak, może nie.
Czyli teraz była jaka mapa? Rialto, to bez Rialto.
Jak to?
Dobra, lecimy. Przynajmniej z tobą mam Prime'a, bo Mareczek sobie oczywiście nie kupił Prime'a. Tak, tak Maro 21 o tobie mowa. No i on oczekuje, że my będziemy trafiać normalnie na full uczciwych graczy.
A...
Ale wiesz co, w ogóle wiesz, jak długo po prostu Prima mam, co nie?
No. No.
To już jest chyba od wtedy, kiedy CS po prostu nie było darmowej wersji i był mega drogi.
Wiesz co, Maciek, zrób? Wiesz co zrób?
No.
Opowiedz tutaj widzom jakąś śmieszną historię. Jakiś kawał albo coś.
<laughs> Nie, nie wiem.
Znasz, przecież opie, ty sobie taki memiarz. Oczywiście, że wiesz.
Nie wiem, na przykład jak się żyje ludziom na Ukrainie.
Ej, czekaj, bo nie wiem, czy to ja to nagrywam w ogóle. <laughs> Czekaj. Dobra, nagrywa się. Nie wiem, jakieś 13 minut. No to, o, idealnie, jak drugi będzie. Ale my się żegnamy i się...
Gramy.
Dobra, jesteśmy już w meczu, w sensie, że jeszcze teraz sobie gramy na bota jakiegoś. Prawdopodobnie, tak. I oczywiście zrobimy mu kosę. O nie! On gra. Ej, czemu chłop ma uspa, ja mam kałacha? Ej, chłop przede mną ucieka, ogarniasz to?
Serio? To nie wiem.
No i jest. Szybkim bunny hopem go dogoniłem.
No, to nie wiem.
Ej, w ogóle serio, chłop miał uspa.
O, ja jestem z botem Tobiaszem.
Ty masz bota?
Ja mam bota Tobiasza. O, już dołączył chłop. I już
O, i cek.
mi pewnie sprzeda headę.
Aha, bo jakiś typ dołączył. Rozumiem, rozumiem.
Ohoho, ale peszczunia. O nie, AWP.
<laughs> Ej, ja mam typa, których awk jest w ogóle chyba.
Ała. Serio?
No, o nie, zaczął grać. Ale gra jak drewno, więc zobaczymy się już w meczu. Dobra, leci kolejny meczyk, kolejna runda, nowa szansa na wygraną. Macieju, pochwal się, jakiego masz skina do Glocka, ile masz? O, a ja mam wschód księżyca, który jest bardzo ładny, a kosztował mnie jakieś chyba złoty 51 bodajże.
Palnik bankowy.
Ja idę drabinkowym jak coś.
Ja idę dołem.
Okej, ja idę drabinką.
O, jest jeden tam. O! Przy nie wiem, jak to się nazywa.
Dwóch czy jeden?
Jeden na razie widziałem.
Dobra, to czekaj.
O, drugi jest po drugiej stronie tam.
A, konektor, dobra, rozumiem.
Na ich terenie. Nie wiem, jak jakby ja tam...
Jest konektor faktycznie. Czyli tam po drugiej stronie, no.
Ja tam powoli...
Oj, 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 oj.
Ja tam idę na ten...
Zrąbałem. Ja idę za elektryka szybko.
O, jest lewo. O, dostał.
Dobra, jeszcze jest jeden. On jest tutaj. On jest za sajtem.
O, tam jest na
Dawaj, dasz radę. Ja jestem za elektrykiem, mam 3 HP. Ja go dobiję, pa. <laughs>
O, dobra.
Dobra, ja sobie biorę uspa. Bo usp jest koks.
Pakuś ten wschód. O, rzeczywiście ładne, takie fioletowe.
No, taki moonrise to się nazywa po angielsku.
A, wiesz, angielski.
Maciek Perfect English.
Perfect English.
Dobra. Lecimy z kolejną rundką. A w ogóle nie wspomniałem o tym. Maciek, ile ma być łapek, żeby był następny odcinek? To pierwsza rzecz.
A ja to nie wiem.
10?
10 <laughs> może. O nie.
Chodź. Mówi, że 10, no to dobra. 10 łapek i kolejny odcinek, a w ogóle nie wiem, czy widzowie zauważyli, ale byłem u fryzjera wczoraj i obciąłem się na prawie na łyso, w sensie na 12 mm.
Może być.
Chłop jest po drugiej stronie na daleko, więc ja się go raczej z kałacha... Macie, przesuń się, bo to pan Hopper był. Wracając do fryzjera, zapłaciłem za tą fryzurę jakieś chyba 16 zł. Recoil Revermaster, dobra. No, tak jak powiedziałem, zapłaciłem za niego jakieś 16 zł. Ładnie jestem obcięty, jak widzicie, na opływowo.
Panie.
Dobrze, Maciek próbuje grać. Ugrasz to jeszcze, spokojnie. Ej, weź sfejkuj taska, znaczy planta.
<laughs> Taska.
Among Us mi weszło za mocno. Ej, lewo, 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 lewo!
A możemy kiedyś...
Lewo jest, za tobą jest. Plecy ci robi. Dobrze! Ostatnim co jest? Ostatnim tym, chłop. Ace'a, chłop, jeszcze zdobyłeś.
O.
Czemu ty wziąłeś MP5 zamiast tego? Dlaczego to...
Rzeczywiście, to jest lepsze.
Ja idę jeszcze raz tym drabinką, tyle że teraz ja sobie pójdę SSG.
Dobra. Ej, w sumie możemy kiedyś zagrać w Amonga. Ja chętnie.
Ej, może, ej, co wy widzowie na to, żeby zrobić odcinek? Na przykład, nie wiem, zbierzemy jakiś team z widzów 10 osób i...
No.
Czy ty żeś właśnie wziął Glocka?
Ja biorę. No właśnie.
To musisz sobie teraz kupić uspa.
Ja mam P2000.
A, też kiedyś grałem. W ogóle, ej, w ogóle nie powiedziałem nigdy nikomu historii, ale patrz, wpłaciłem sobie tam chyba 2 złote na Keydropa, no nie?
No.
Zrobiłem z tego na upgraderze, z takiego skina za 2 zł, za chyba tam 5 złotych, 50 złotych. Ale byłem chciwy, idzie ci chłop na plecy, pilnuję.
Dobra.
Ale ja z tego, że jestem chciwy, to wziąłem, to chciałem mieć skina za 80 złotych i już to przewaliłem wtedy.
Ja mam bombę. No, no to...
Chłop tam siedzi ciągle za tym pociągiem w ogóle. Wiesz czego tam spalę?
A gdzie on jest?
A tam jest taki typ głupi. Się chowa.
Ale gdzie jest? Bo ja mam bombę, jak coś.
O! Za pociągiem. No co jest?
Ciągiem?
Halo? No, za pociągiem tym zielonym.
Dobra, jak coś, to mamy bombę, więc jak cię zabije...
O kurde. Dobra. Ma pół HP, więc pilnuj tej bomby.
Dobra, to pilnuję.
Pilnuj, ej, schowaj się tam. Tutaj się po prostu schowaj, no. <laughs> Taka botowa kampa.
A on stąd wyjdzie?
No, prawdopodobnie. Zresztą będziesz go słyszał chyba.
Jak stamtąd, to mamy to słabo.
Nastała cisza. Nice, dobra.
Ej, mogłem szczerze go z noża zabić.
Znowu. No wow. Chciałbym taką sytuację mieć. No nie, no kupiłem M-kę. Hashtag debil. Ej, wiesz co, Maciek?
Ostatnia runda jest.
Maciek, let's go, czekaj. Teraz tak, rzucam tam wabika do konektora, a ty chodź ze mną.
Dobra, prowadź.
Chodź ze mną.
Ej, ostatnia runda.
Kucnij przy tej budce tutaj. Kucnij przy tym. Przy tym czymś.
Dobra. A, bo tu jest.
<laughs> To jest taka kampa, że jak tutaj chłopie, mądrze w niej zagrasz.
Czekaj.
Idź stąd teraz, idź stąd, żeby mnie tutaj nie rozpoznali.
Rzucę sobie flasza. Chyba są na pociągach albo...
Tylko.
O, tu jest. Dobra. O kurczę, na pociągach jest tam jeden.
Okej.
O, jest, wchodzi na pociąg.
Dobra, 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 cicho, cicho, cicho. Teraz cicho. Muszę to wyklaczować.
Dobra. Dobra.
Ty wiesz, co ja zrobię?
Nie rób tego. Nie! Dawaj to! Jest!
No nie. GG.
Że nie to
<laughs> Ale co to było? Dobra, właśnie czekaj, zobaczmy jeszcze, jakie rangi mieli.
Tam samo. Nie.
Ja chcę jeszcze zobaczyć, jakie mieli rangi. Wiesz?
Sprawa.
Dobra, zobaczymy, jakie mieli rangi. I rangi ich to były silvery. Nie dziwię się.
No, to...
No to dobra. Do następnego, widzowie.
Dobrze.
Jeżeli chcecie, no to wiadomo, like, subskrypcja i komentarz jakiś miły, będzie mi miło. Do zobaczenia i cześć!